Zagadki, część trzecia. Teraz naprzemiennie z czteroipółletnią Alą będziemy zadawać sobie wzajemnie zagadki, których wcześniej yy, nie układałyśmy. Kto zaczyna, Ala? No to zadawaj zagadkę.
To jest to, co pływa w wodzie.
Łódka?
Nie. Coś to umie nurkować.
Nurek?
Nie. Ale to w ogóle nie jest lód.
Ryba?
Tak!
Dziękuję. To jest to, co lata y, po niebie i do tego wsiadają ludzie, jak chcą lecieć do innego kraju.
Samolot.
Dobrze. Teraz ty.
To jest to, czym piłujemy.
Piła. To jest to, co czasami stoi na stole i do tego w-, wkładamy kwiaty.
Wazonik.
Świetnie.
To jest to, co może szczypać.
Rak?
Tak.
To jest to, co czasami mama przyszywa, jeśli odpadnie z y, sweterka albo z kurtki. I jest okrągłe.
Guzik!
Dobrze. Teraz ty.
To jest to, w czym mieszka król.
Zamek.
Tak.
To jest to, czym myjemy zęby.
Pasta.
Nie. Wkładamy to do ust.
Szczotka.
Świetnie.
O, chciałabym taką mieć. Ale mama mi nie kupuje. To jest to, co my mamy w domu. I można tym się pokuć.
Igła?
Nie.
Nożyczki?
Nie.
Nóż?
Nie. Na literę K. A. To jest w taty pokoju. Przy twoim kąciku plastycznym. K.
K.
Kaktus!
Tak!
<laughs> No, rzeczywiście. Co to jest? E, Na tym siadacie w przedszkolu, kiedy prowadzone są zajęcia.
Dywan.
Świetnie.
No, brzydki. Żartowałam ładnie.
Twoja kolej.
To jest to, co lata.
Ptak.
Tak. Ja zero zagadek.
Dobra, no to ostatnia dla ciebie. Wieje za oknem.
Wiatr.
Świetnie. Mam jeszcze jedną bardzo słodką.
Jaką?
Jest na patyku.
Lizak.
No, dobra. I ostatnią chcesz jeszcze?
Mm. Tak.
Co mama zmienia raz w miesiącu e, w kuchni?
Kalendarz.
Dobra.